Okej, dobra. No dobra, to
Dobra, czekaj zaraz, bo tutaj kończę budować już go.
Okej. Jakby byśmy jak...
Będę ci musiał pokazać, w którym miejscu musisz wycykiwać perłę, jak będziesz uciekał.
Dobra, te pani.
No zaraz. A nie, czekaj, źle to zbudowałem. Dobra. Ukośnik T P accept. Niko dwa jeden. Dobra. Tepłem.
Nie wiem, ja jestem trochę głupi, muszę ci... Wiesz, co zrobiłem?
Patrz. Jak chcesz wyjść z tego Nemosa, to ten blok, patrz. Ten blok tutaj musisz wykopać.
Dobra, i sobie szybko perełka i...
I wtedy wysypasz.
I cykam.
Tak. Czekaj, tutaj jeszcze od zewnątrz muszę go bardziej zamurować.
Dobra.
Jakby typo nam chciał zrobić spłuczkę, to, to będzie musiał trochę dużo warstw obsa.
Dobra, widzę te mamy typa.
T P akcepty i k. Tepłem. Nie ma.
Bardzo się te, bardzo się tepnął.
A masz tręcza kupiłeś?
Yy, a po... I tylko z trafił. A no bardzo mi się kupiły.
Kupiłeś?
No bo kupiłem, tylko to się nie kupiło. Rozumiesz?
A, no rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Rozumieć.
O, tepa się. Wydyany. Czekaj, ukośnik T P A akcept. W D A. Czyli to był ten? Czy tak? I zmieniamy T P accept na statystyki. sześćdziesiąt jeden kili, siedemdziesiąt cztery D D i dziesięć K tepamy.
Ej, pamiętasz, jak nam się wytok tepał?
T. Tak, pamiętam to. W D A. Dobra, tepłem. I to tutaj zaraz dopiero. Nie pij. Właśnie o tym mówiłem, dlatego myjesz nie pić.
Kurde, rozpędziłem się za bardzo i pięć C P S wykiwałem. Dobra. Widzimy się przy następnym tepek. Dobra, widzę kolejny tepek.
Dobra, tepamy kolejnego pod gwiazdkę.
O! Logaj! Logłem.
Nie, ja nie zdążyłem.
Kurde.
No i dead. No i się nie...
Co on miał w ogóle?
On był, ma kostium, który zabiera ci dwa serca i wie, i jaki, i diaksik.
Co to wbijać?
Wystawię. Jak dasz radę, to tak. On git.
A dużo ci, a ty zdechłeś?
Ta.
Co on ma za miecz, że on ciebie w sekundę zabił?
Nie, bo ja po prostu nic nie zrobiłem, ja próbowałem się full rozkopać. Widzowie, dedzik numer jeden. Policzymy dedy sobie na tym filmie. Full. Ej, będzie kolej kolejny teraz, nie tepamy już do Nemosa, tylko tepamy innym sposobem, że stawiamy tego turbotrapa po prostu.
Tak.
I do niego. Przetestujemy, jak on działa. Dawaj.
Nie, patrz. Zrobimy tak, że kupujemy turbotrapa, trapujemy w Nemosie i jak będzie jakiś mocny typo, to wtedy mu walimy turbotrapa.
Nie, chodzi o to, żeby przetestować, czy turbotrap jest O P do trapowania. Mi chodziło też.
Że ty chcesz postawić turbotrapa i do niego trapować?
Tak.
No to przecież to jest taki sam trap, jak my trapujemy.
No ale testujemy, czy on jest taki...
Z banerami, z obrazami, owcem.
No ale chodzi mi o to, czy testujemy, czy w nim się da coś zropować, ja ty człowieku. Dobra, widzimy się przy następnym sposobie T P ku.
No.
Dobra, widzowie, T P się...
Dobra, sześćdziesiąt jeden killi, dziewiętnaście deadów. Dobra, nie wiem, tepam.
Poczekaj, bo muszę autoklikera wyłączyć. O, dobra.
To powie...
Już.
Toż już? Dobra, tepłem. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Mój autokliker fajnie dripuje. Polecam wam sobie. Poczekajcie. Na autoklikerze tak ustawić na tym. Fajnie się dripuje. Dobra.
Tomek, tylko on tu mi prawie w ogóle dripów nie wrzuca.
Chwilę, się widzimy. No, tylko trzeba umieć trafić najpierw z tym. Dobra, widzimy się do następnym T P ku.
To weź bez autoklikera lepiej.
No i tam tak samo i tak samo szybko. Dobra, widzimy się przy następnym T P ku. Dobra, widzowie, kolejny sposób na zarobek trapowania nie pokazywałem nawet. Bo z nim to sensu nawet nie miało, bo się spłakał potem na miejscu z... Dobra, walczył z moim teammate'em. Ja się zgodziłem, żeby on się z nim bił, bo inaczej by się spłakał. I no. Potem się przegrał, jakbym go bił. No. To. No i wiadomo, no i no oczywiście mu dałem, a potem się waliłem od tego spłakosa. Bo tylko ze frunów w tym jego powietrzu, bo inaczej na miejscu przegrał. Jak ja nie miałem prawie perełek, jakbym miał perełki, to ja się wywalił.
No. No i kolejny sposób na zarobek to sobie kupujecie łuk z infinitką strzały, jak macie rangę, to, to macie lepiej. Po prostu na eventowej siedzicie. Dobra, odkładamy. No, dobra. E C, no dobra, bo tego nie posiadam. Ja. Dobra, najniższe ceny. <laughs> Ja bym, ja bym miał ten H, ja bym miał dziesięć ka i bym to mi z klikiem kupił, temu się tak wkurzył. Nawet tak nie wiecie jak. Dobra. I sposób to jest taki, i do tego najlepiej jak macie kupione to i to, to jest fajny łuskałek akurat. Taki do bicia, klątwy też mam takie. Łatwiej sobie pójdziecie. Tam w róg mapy idziecie nie w tą stronę, tylko tam jakiś fajny róg musicie mieć, no po prostu w róg i sobie farmicie ich z boku. Tam jak macie ten taki fajny. Co mi tej kraty? No? Za dosłownie będziecie mieli dwudziestego stycznia bardzo dopracowany film, który będzie głównie też do tego mam miniaturka do tego obecnego. To nie, to chyba w tą stronę było. Będę musiał sobie miniaturkę zrobić. I miałoby być film co dwa dni, ale mi się delikatnie nie chciało, zapomniałem raz, potem to już nie zrobiłem. Jak macie kordy zagadeczek, to róbcie. Ja wam mogę pokazać kilka. Ten, ten pierwszy, ta liczba to było ile wyświetleń w tym miesiącu miałem. No. No tyle. No, dobra. No, znowu wczoraj wspominam, bo mi się nudziło, Włodek nie umiał odpisać. A mój pik. Dobra. Ten typ, który oskamował go, to mam taki jeden, to będzie, co ma chyba już bana. Kordy zagadeczek. To sobie zatrzymajcie. Dobra.
O! O dziwo nikt nie klepał. I sobie mopki klepiecie. Jak macie rangę, to łatwiej idzie, bo jak kupujecie pakiet, to tam macie dużo dobre itemy. O, dzięki, typu knoknął mnie fajnie. No ja sobie no co zdobyłem hajs i sobie kupiłem takie, co to bardziej księgi, co sobie kupiłem. I na pewno sobie to porobiłem sam. No, bardziej księgi nie pamiętam, ale mieczyk to kupiłem za dwadzieścia cztery koła, zużyłem na niego czterdzieści ponad zmian, zmianek, bo miałem, wydałem na nie jakieś około czternaście koła, bo za czterysta i tak około czterysta, pięćset jedna to od kolegi odkupiłem, bo farmą tego tamtego, co się by spłakał, jak nie wiadomo klepać. Na początku się nie klepaliśmy, a tak to hopa. O, spoko, lag. O, dobra, muszę zaraz wybrać się, bo tak to nie lubię tego jak pokazywać. Bo nie wiedziałem, czy nagrywanie mi się nie włączyło. Trochę duży ping. Troszkę no. A dobra. <laughs> Ja sobie kupię peta za sto koła temu, tamtemu panowi oddam pięćdziesiąt koła potem. pięćdziesiąt jeden i z jakieś trzy, trzy K za mieczyk, który mi <laughs> on twierdził, że pożyczył do Nemo i to był jego plan trochę. Ja chciałem na początku potekać w Nemo i potem mi dał ten mieczyk po prostu, bo mój taki, co kupiłem za dwadzieścia k do Nemo, to mi z klikiem wystawiłem z ultra tanie, bo strałem z Zeku i wiecie. No. No gdzie potem się walimy, oddam tam z pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, z pięćdziesiąt pięć k albo sześćdziesiąt tam. Jak będzie, po prostu chuj mi to, chuj to mieczyk. Jak i tak on tego nie używał, więc jaki sens z tego.
A jednak w złą stronę poszłem. To jak idziecie tam, to chyba tam. Ale sądzę, że bo ogólnie łatwiej jest farmić tak, jak macie łuk. Albo jak też chcecie, to możecie skałki, to jest C P U P. Wy to idziecie we wtorek. Następny film będzie około dziesiątego dwudziestego grudnia. Z powodu tego, że chcę zrobić wam dopracowane i nawet nie będę w trakcie tego, to ja pewnie będę go nagrywał jakby tam i będziecie mieć tam na pewno taki licznik i rozdobywam pewnie drugiego, trzeciego. Delikatny spoiler. Nie, nie wiem, jak tam to się mówi nawet zbytnio, ale tam że dobra. Snowblock. Dobra, tak już ścieliłem to nawet. Dobra, tak, tak. Znowu. Nie wiem, co to może być. Dobra, tak. Dobra, tak, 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 tak. Tak się myślałem, że tego nie dam rady zrobić, bo już tam się tak powaliło wszystko. Ja po tych kordach nawet nie może zbytnio wątpię, czy mają to w dupie. Więc, no nie wiem, to chyba na tyle. Ten film będzie taki krótki w miarę. Dobra. Dobra, tak, hop. Hopa. Hop, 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 hop. Ja jestem ślepy, albo coś to. A nie na Grincha to nie idę, bo mi się nie chce nawet, bo zbytnio moim zdaniem to nie jest opłacalne. Ja na tym evencie planuję zrobić tak może z bańkę. Dobra. Do tego jest potrzebny chyba jump. Dobra.
No idę na spawna i chcę wejść do tego głównego i sprawdzić, ile ten kwiecik, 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 jaki zwykle. Trochę mi się sikać chce. I tak nie gadam przez to. Hitboxy trochę pomagają. No mi na przykład pomagają w noty eventowe, jak one mogą mnie pomagać. Um, zwierzaki za sto pięć k. Ja bym go kupił nawet za sto dziesięć. Proszę go kupić za sto dziesięć. Dobra, to na tyle w tym odcinku. Elo!